Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto witam Ciebie i siebie w cudownym czasie Księżyca. Zbliżamy się bardzo, bardzo intensywnie do nowiu w znaku Wodnika. Oznacza to, że wszystko to, co nowe, stanie się naszą realną rzeczywistością. Oznacza to, że wszystko to, co zaprosiliśmy w swoje życie jako wyzwanie dla siebie, jako przebudowanie siebie powyżej tego, co znamy dotychczas, wszystko to, co jest wynalazkiem, odkryciem, nowym doświadczeniem, faktycznie wstępuje w nasze dni. Oto czas, by wziąć swoje kalendarze i wpisać w miesiące tego roku, jak i również w cały czas przyszły, to, co zamierzacie w tych dniach przeżywać. Oto czas, by zadecydować swoją wizją i swoim poczuciem, niekoniecznie tylko i wyłącznie już swoim umysłem, ale całością siebie, w jakim życiu się widzicie. Co tak naprawdę uznajesz za swoje w tej rzeczywistości. Wodnik to znak, który mówi o Twoim wpływie na społeczeństwo, który mówi o tym, że możesz uczestniczyć w bardzo wielu procesach, ale wszystko, co zasilasz, ma Twoją faktyczną moc po swojej stronie. To znak, który w nowym czasie świata nakazuje nam zadbać o przyjaciół. No i oczywiście zauważyć wszystkich swoich sprzymierzeńców. Ty też jesteś dla kogoś bardzo ważnym wsparciem. To, że Ty wspierasz jakąś sprawę, osobę, że pracujesz ku czemuś, ma w świecie ogromną ważność. Nie tylko stanowi Ciebie tym, który dokonałeś określonej zmiany, ale również wprowadza Twoją jakość w całą energię tego fraktala, tego procesu. I teraz jesteśmy jako osoby magii, w Akademii Magii, bardzo bezpiecznie prowadzeni przez istoty anielskie, bo choć my tego czasu nie znamy, to jest on częścią wieczności. Aniołowie z pewnością mają w nim swoją obecność i dzięki temu, co czynimy na ziemi, mamy możliwość dostrzeżenia tych zmian na poziomie, na którym one nas faktycznie dotyczą. Tak oto Mars i Wenus weszły w bardzo szczególne wobec siebie porozumienie. Oznacza to, że nadchodzi czas, i dokładnie ogłaszam ten czas, gdy bliźniacze płomienie odnajdą siebie na Ziemi i rozpoczną razem wspólną drogę. I teraz uwaga, wcale nie oznacza to, że muszą ze sobą być fizycznie czy na sposób seksualny. Oznacza to, że wspólny czas tej mocy, wynikający ze zjednoczenia, już następuje. I teraz w jakim stylu to poprowadzicie? Jak to zmieni wasze życie?
Czy przybędzie do Waszego życia ten ktoś, kto zrewolucjonizuje wszystko i czy macie na to otwartość? Na takie pytania odpowiedzi znajdziecie w tym roku. Dla wszystkich z Was, którzy jesteście już w związkach swoich docelowych, ostatecznych, w takich, które przyszliście tutaj tworzyć na Ziemi, na pewno ten czas zaobfituje w przepiękne przyjaźnie. Oto czas, kiedy otworzy się splot słoneczny, kiedy ludzie będą umieli odczytywać swoje emocje, bo to jest informacja, która do tej pory była schowana bądź też zaburzona przez percepcję własną. Ludzie, dzięki temu, co dzieje się w naszej galaktyce, dzięki temu, jak zmieniła się pozycja Ziemi wobec centrum galaktyki, co to oznacza dla naszej własnej ziemskiej codzienności, no i oczywiście jak to odczujemy w magii. Kochani, tego doświadczymy właśnie w bieżącym roku. Pamiętajcie, że gdy energia Marsa i energia Wenus łączą się w taki sposób, to mamy pełną moc, ażeby obronić swoją miłość, ażeby ustanowić swoją miłość, ażeby decydować, robić kroki, inicjować. Czyli upomnijcie się o to, po co wasza dusza, po co wy swoją duszą jesteście na ziemi. Oto w znaku wodnika spotykamy się na chłodno z przeznaczeniem. Spotykamy się ze zrozumieniem swojego potencjału, swoich możliwości. Czy dasz sobie przyzwolenie na te większe marzenia, czy raczej zepchniesz je na półkę z fantastyką? Czy dasz sobie pozwolenie na zmiany, które to powoduje, na to, by ten cud, o który prosisz, faktycznie wywrócił do góry nogami wszystko, co znasz. Pamiętaj, że gdy prosisz o jakiś sukces, gdy ustanawiasz słowem, swoją decyzją, na przykład na ołtarzu, jakiś sukces, to wówczas sam siebie zatrudniasz do pracy. Ten sukces będzie wymagał być może wcześniejszego wstawania, być może większego komunikowania się z ludźmi, ale z całą pewnością bez tego sukcesu masz możliwość na jakieś lenistwo, a z tym sukcesem już nie. Zapoznajcie te zmiany. Wszystko, czego sobie życzymy, powoduje poruszenie całej wody we wszechświecie i otrzymujemy z wody świata, z powietrza, ze wszystkiego, co jemy, to, co jest nam potrzebne, by tego dokonać. Co decyduje? Wolna wola. Oczywiście wolna wola w przypadku wodnika to jest kluczowa siła, to jest święta siła. Pamiętajcie, by połączyć się ze swoją autentycznością, by w momencie, kiedy wchodzicie w rytuał, wszystko było w Was jasne, oczywiste, przede wszystkim Wasze.
Jeżeli macie intencje innych osób i wnosicie czyjeś prośby, to najbardziej godnym i najbardziej skutecznym kierunkiem jest, by wspomóc tę osobę, całą moc tej osoby bezpośrednio skontaktowanej z tematem. Ten, kto ma miłość w temacie, zawsze zwycięży i tę miłość należy wesprzeć i tędy, drodzy magowie, pracujmy podczas tego nowiu. Oczywiście już za chwilę przeprowadzimy dla Was rytuał archanielski i w tym rytuale, jak zapewne zauważyliście, mowa o otwarciu czakry korony i oczywiście czakry trzeciego oka. Spowoduje to, że światło w Was będzie poruszało się z samego serca kosmosu do samego serca Ziemi przez Wasze serce. Jeżeli potrzebujecie oczyścić się z czegoś szczególnego, czy to na poziomie informacji, czy to na poziomie wspomnienia, czy to nawet na poziomie toksyn, to włóżcie swoje nogi do wody z solą i przez cały rytuał trzymajcie je w wodzie z solą, a następnie wylejcie tę wodę za